Numer 1. Damian Janikowski. Były zapaśnik stylu klasycznego, jest brązowym medalistą Igrzysk Olimpijskich z 2012 roku, które odbyły się w Londynie. Po tym, jak nie zakwalifikował się na igrzyska w 2016 roku, podpisał kontrakt z KSW i zadebiutował w 2017 roku na gali z numerem 39. Jak dotąd wszystkie walki stoczył dla największej polskiej organizacji i jego łączny rekord wynosi 4-3. Zwyciężył m.in. z Antonim Chmielewskim czy Janikiem Bahatim, a przegrał z Michałem Materlą czy Szymonem Kołeckim. Numer 2. Matt Lindland. Amerykanin zdobył srebrny medal na olimpiadzie w 2000 roku w Sydney w zapasach. W 1997 stoczył pierwsze trzy walki w formule MMA, natomiast na stałe w tej dyscyplinie startuje od końca 2000 roku po zdobyciu drugiego miejsca na igrzyskach. Mierzył się w UFC czy Strikeforce z takimi zawodnikami jak Robbie Lawler czy Jacare Souza, a w 2011 roku na KSW 16 stoczył ostatni bój w karierze, kiedy to przegrał przez techniczne poddanie z Mamedem Chalidowem. Numer 3. Szymon Kołecki. Były ciężarowiec jest srebrnym medalistą Igrzysk Olimpijskich z 2000 roku z Sydney i złotym medalistą Igrzysk Olimpijskich z 2008 roku z Pekinu. Drugi tytuł został mu przyznany dopiero w 2016 roku po wpadce dopingowej jego rywala. W MMA zadebiutował w 2017 roku. Po uzyskaniu bilansu 6-1 związał się z KSW, gdzie jak dotąd jest niepokonany. Wygrał dwa pojedynki z Mariuszem Pudzianowskim i z Damianem Janikowskim. Numer 4. Satoshi Ishii. Japończyk zdobył złoty medal na olimpiadzie w Pekinie w 2008 roku w judo. Od 2009 walczy w MMA. Startował w takich organizacjach jak Dream, IGF, M1, Rizin, Bellator czy PFL. Mierzył się m.in. z Fiodorem Jemielianienko, Timem Sylwią, Philem DeFriesem, Krokopem czy Rampage'em Jacksonem. W 2019 roku na KSW 47 pokonał niejednogłośną decyzją Fernando Rodrigueza i była to jedyna do tej pory jego walka dla tej organizacji. Numer 5. Paweł Nastula. Polski były judoka jest złotym medalistą olimpijskim z Atlanty z 1996 roku. W 2005 rozpoczął treningi MMA i podpisał kontrakt z japońską organizacją Pride, gdzie stoczył 4 pojedynki. Walczył z czołówką światową, m.in. z Antonio Rodrigo Nogueirą, Aleksandrem Jemielianienko czy Joshem Barnettem. W 2013 roku związał się z KSW, gdzie zawalczył 3 razy. W debiucie pokonał Kevina Asplunda, a w kolejnym występie przegrał w pojedynku o pas z Karolem Bedorfem. W ostatniej walce w karierze w 2014 roku poległ z Mariuszem Pudzianowskim.
Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.